Halo, halo. Witam youtuberów w kolejnym odcinku od srebra do globusa. Jestem zalogowany, 18 zwycięstw. Śnieżek mi tu pruszy pięknie. Proszę bardzo, aktualizacja jakaś weszła świąteczna. Mogłoby coś, kurde, polecieć, jakieś bronie czerwone, a nie jakieś śniegi dodali. Co tam było ostatnio? Cash był ostatnio, już za dużo tego casha. Zmieniamy tutaj aranżację Dust 2, Inferno, Mirage. No, szukamy gierki i się widzimy na rozgrzewce. A, no i w związku z tym, że się szuka gierka, pamiętajcie, formalności YouTube'owe, to jest konieczność. Łapeczka, dzwoneczek, subskrypcja oczywiście, no i komentarz. Obojętnie jaki. Fajny odcinek, coś takiego, byle co napiszcie. Bardzo się to liczy wtedy. Zacznie mnie YouTube promować, jak będzie 1000 subów, więc jakbyście jeszcze to udostępnili, to już w ogóle jestem w siódmym niebie. Do 1000 subów jeszcze trochę drogi jest, ale z waszym wsparciem każdego pojedynczo to się uda, no. Także z góry dziękuję. No i teraz się dopiero widzimy na rozgrzewce. Żebyście nie myśleli, że nagrywam w ten sam dzień co poprzednie odcinki, to już jest inny dzień. Tylko ta sama koszulka, <laughs> hehe. Brudna koszulka, tak jak nazwa wskazuje. Co wy myślicie, że co? Że skąd się ta nazwa wzięła? Znikąd? O!
Hello, team.
Hello, hello. I go under.
I go B.
Idę do undera, dobry resp.
Hello.
O, wszyscy mówią, niemożliwe to jest. Jeden nawet defa kupił, rozumiecie, na silverach. Jestem już. Decoy na zmyłkę i czyścimy.
It's B or
No, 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 ciii. Ej, guys, ej. Be clear.
Palace.
Be clear, be clear, be clear. Palace. Ale pesteczka. O, gościu teka miał. O, jest RS znowu na Undera. Biorę sobie P90, smoka i skracam. Jeden leży z Undera. O, jeszcze tam dwóch jest. Two under. Two under, two under. O, nie ma całej ekipy, był tylko jeden. B, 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 ramp clear. Go B.
A.
Lol. Lol.
Nice.
Ale ich tam zaczarowałem. Chcę... A nie, dobrze, jest git.
B
Konektor. Ramp. Nikt mida nie patrzył! Co to za ekipa jest? Zero info.
Covering.
Na starcie wszyscy gadali, teraz nikt nie gada. Jungle one, jungle.
Bomba na A.
Nie wiem, co ja widziałem przed chwilą. Nie wiem, co to było. No time.
Save. Eko.
Wbijam na tą rampę, bo tam nikt nie chodzi, chyba pusto jest. Co chwilę smokuje, nikt nie wychodzi. Palas, palas, onej. Tu palas, onej. Ale lecą pałac. Czyścimy ich. Aha. Okej.
Two mid.
Jeszcze mid, co?
Okay.
Nie ma czasu. Uuu! Nie zdążył podbiec.
Save VP.
A gdzie ta AWP jest? Aj, nie zdążyłem, sorry byku. Oj, laguje, jak zwykle, przed wbitką. Laguje, panie! Zawsze tak jest, jak gdzieś wbijam, to laguje. One ramp. Jungle. Nie ma plantowania. Jungle.
Maybe he go B.
Gdzie on zwiał? Ale on wziął pakę? Window. Tak czułem, że jest w oknie. Nice. Tak czułem, że jest w oknie. Tamten mnie zmylił gościu z tym info na B. Laguje mi kurde co chwilę. Nie wiem, o co chodzi. Coś chyba mam z netem.
Under window.
Okej. Dobra, raszujemy tam. Nie mam czasu na skradanie. Global się sam nie wbije. Jedziemy. Mam go. Mam cię, gościu. Mam cię, Janki. Ono są. I już nie ma. Nice. Samobójca i bot Elmer.
Jungle, jungle.
Składamy ich. Gdzie on jest?
Oh, short.
Okay. Give me ace! Give me ace! Ejsik.
Nice, man, nice.
Yeah. Ejsik jest chyba, nie wiem, już czwarty na tej serii, więc idzie łatwo. Oby tak dalej. Na globalach, żebym takie ace'y zdobywał, co? A nie się tu na silverach wyżywał. Aj, palę się. Aj, aj, aj. Connector and ramp, connector and ramp.
Under, under.
Standard. Orange, help. Uuu, orange. Deathmatch by się przydał orange trochę. Grenades orange, nice. 12-3 wynik pierwszej połówki. W sumie mogliby się poddać. Plant the bomb.
Ale ty, jest 3 na 2. Co to za... Watch out bomb, man. Defusing.
Side, side.
Nice. What? What the plant, man? Ja nie wierzę. Don't plant at this position.
Go away.
Co za typy tak plantują? Na środku się plantuje.
One stairs.
Palace? Yeah. Nice. A wupka jest. Idziemy sprzątać za wupy. 31, no dwie rundy jeszcze są. 40 nie będzie raczej. Ciężko tak. 20 rund 40 fragów zrobić. City. City. Gdzie?
Nice, nice. Oh.
Watch out palace. One ramp pushing, one ramp pushing. Watch out T-spawn. Yeah, T-spawn one. Dobra, chłopaki ugrają i koniec meczu. I awans, mam nadzieję, w końcu. Dobrze. Fioletowy czyści. 35 na 9. No, nieźle.
GG guys.
Koniec meczu.
GG, thanks for game.
Muzyczka przygrywa.
Yeah, thanks.
I uwaga, uwaga. Patrzcie, nie ma awansu. No, nieźle, nieźle. Ciężkie to ci powiem, ciężkie. Koniec, może na 20 mecz wygrany będzie równo awans. Dobra. Łatwy meczyk. 40 znowu nie było, co prawda, ale nie było źle, jakieś fajne akcje nawet. Ja się z wami żegnam, pamiętajcie, formalności YouTube'owe, łapeczki, dzwoneczki, te sprawy, komenty. I dobra. Ja się żegnam, miłego dzionka życzę, odmeldowuję. Siema.